Cześć Wam. Dzisiaj mała przyjemność, układanie, układanie wełny. Także tu trochę tego mamy. No i co? Będziemy zaczynać z tamtej strony. Kładę trzydzieści pięć centymetrów, ale jest słaba lambda. Wiecie co, już nie pamiętam, ile tam było. Lambda jest trzydzieści dziewięć, także nie jest za dobrze, dlatego to jest trzydzieści pięć centymetrów. Na razie kładę do, do wieńca, bo u mnie od, od zdejmę może, a nie dam rady. U mnie od, od sufitu do wieńca jest właśnie trzydzieści pięć, nawet czterdzieści centymetrów. Dlatego będzie do wieńca, nie do wieńca, do, do, do krokwi, do dołu krokwi będzie wełna, ale później jeszcze będę musiał coś wykombinować, żeby było na wieńcu też, żeby wieniec był ocieplony. Ale to już, to już w późniejszym czasie. Teraz zależy mi na tym, żeby ocieplić sufit. No i co, i biorę się do roboty. Powiem wam, że przejebane jak w ruskim czołgu. Masakra. Żeby to zrobić dokładnie, naprawdę trzeba kupę siły włożyć. A zaczyna się ciepło robić. Laleczka już jest na palcu. Na dole nie będę pokazywał, ile jest krwi, bo to dla ludzi o mocnych nerwach. Tu zresztą widać parę kropelek, ale na dole to jest... Żona przy, przyleciała, to się wystraszyła. A no ale ostry nóż, mocno się nie skaleczyłem, ale cienkie rozcięcie. Dobra, nie będę wam pokazywał dalej, bez sensu. Jak ogarnę troszeczkę tego, to może się odezwę. No i walczymy, walczymy dalej. No, tu ten, ten fragment już mam ogarnięty. Tu dokładnie tak samo, już na dwie warstwy. Jedną warstwę robię w poprzek, tą, tą cieńszą, dwudziestocentymetrową. Tu tylko jeszcze muszę do, dosztukować, bo tam już mi nie weszło e, pod spód. E, I tam muszę dorobić kawałeczek. E, czyli ta piętnastka szła w tą stronę, dwudziestka idzie tutaj pomiędzy krokwiami. No i co? I trzeba robić dalej. Tu jeszcze jest nie, jedna warstwa niepołożona. Teraz przekładamy, przekładamy płyty wszystkie.
No i mamy, mamy na gotowo. Dwie warstwy. Pierwsza piętnastka w, wzdłuż, znaczy w, w poprzek, później dwudziestka, dwudziestka wzdłuż. Także mamy trzydzieści pięć centymetrów wełny, lambda zero trzydzieści dziewięć. Jak przeliczałem, tam jakiś kalkulator znalazłem, no to e, spokojnie mieszczę się w tych wytycznych, tam zero chyba bodajże piętnaście, jak dobrze pamiętam, tak zero piętnaście było. E, musi być, e, musi być przenikalność, znaczy no, no izolacyjność, nie, no nie będę się wymądrzał, no w każdym razie tam ten współczynnik ma być zero piętnaście, u mnie tam wyszło, szło chyba zero trzynaście coś, czy zero czternaście, e, także mieszczę się. E, tak zostawiam, jedyne co to jeszcze jak e, będzie kasiura e, w przyszłości, to tam ocieplę sobie e, sam wieniec. Położę tam powiedzmy takie paski metrowe, dwudziestki, powinno, powinno wystarczyć. E, garaż, garaż też już skończony. Do garażu musiałem troszkę wełny dokupić. Także tutaj, tutaj jest, w garażu można powiedzieć jest troszkę lepsze, bo też lepsza wełna, bo kupowałem z drugiej ręki, także udało mi się kupić lepszą. I powiem szczerze, że jedna była tam zero trzydzieści osiem, druga zero trzydzieści pięć i czuć różnicę. Jest, jest gęściejsza, taka twardsza i mniej się, mniej się pyli ta wełna. Tu na garażu gdzieniegdzie jest dwa razy po piętnaście, a gdzieniegdzie piętnastka i dwudziestka. Z tego względu, że no jest lep-, lepsza lambda, no to już nie, nie przesadzałem. To jest, to jest wy-, wyrównane, że tak powiem, tym, że jest lepsza lambda. No i od razu powiem, ile to wszystko kosztowało. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że e, większość mam kupione z drugiej ręki wełnę, dlatego że, że ktoś próbował inwestora oszukać na, na drugie tyle, co potrzebował. <clears throat> Także na dom kupiłem wełnę. E, to łącznie, e, powiem tak, łącznie jest, e, łącznie jest sto czterdzieści bodajże sześć metrów powierzchni i większość jest właśnie piętnastka i dwudziestka, tak jak mówię, na garażu tam troszkę jest dwa razy piętnastki. Mm, zapłaciłem cztery siedemset za to, co miałem na domu, e, plus to, co, to, co garaż musiałem dokupić, część z drugiej ręki, dwie rolki dokupowałem izowera w, w Castoramie, mm, tam zero trzydzieści osiem lambda. E, zapłaciłem równiutko pięć tysięcy złotych. Także myślę, że bardzo tania, jak na, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. E, aczkolwiek wełna leży już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kurczę, nie pamiętam kiedy. Albo na początku tego roku, albo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym pod koniec gdzieś tam kupowałem tą wełnę. Ale udało mi się, no jak popatrzę teraz ceny jednej rolki, jednej rolki tam sześciometrowej, e, e, piętnastki kosztuje dwieście złotych, no to przecież ja tutaj bym zapłacił majątek za, za, za tą wełnę.
E, także kolejny, e, kolejny dowód na to, że warto gdzieś tam szukać po, po eliksach. E, ludziom dużo zostaje czy bloczka, czy wełny, czy styropianu. Tak jak widzicie, styropian też z różnej parafii, e, ale staram się brać, znaczy staram się, chyba bodajże wszystkie mam tak, że lambda nie jest większa niż zero przecinek trzydzieści trzy z tego co kojarzę. E, lambda trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, gdzieś się chyba tam trzydzieści trzy też pojawia. To też, też jest zbieranina. E, myślę, że no część na pewno gdzieś będzie tam nierówna. E, nie wiem, pół centymetra będzie, będzie niższa, wyższa. Nie przejmuję się tym, w razie czego zapianuję. Ale naprawdę, uwierzcie mi, to są styropiany, które kupowałem po trzydzieści pięć złotych za, za paczkę dwudziestki. Zobaczcie, ile teraz paczka kosztuje. To oczywiście nie jest wszystko, to jest jakaś jedna czwarta tego, co mam, bo reszta jest u taty w, w, w stodole. Muszę też to sobie przy, przywieźć tutaj, zeskładować, żeby już później nie latać. Jak się podobało, tak jak powiedziałem, zapłaciłem pięć tysięcy złotych e, i w hugo roboty. Powiem wam, że e, nie wiem, jak ludzie robią to zawodowo. E, no, wymiękaliśmy z żoną. Nie, nie byłem w stanie, powiedzmy, tam od dziesiątej do osiemnastej robić wełny cały dzień, bo, bo, bo no, fizycznie się nie da. E, podziwiam tych, co, co są w stanie wytrzymać. Może dlatego, że robiliśmy w maskach. No, bardziej zadbałem o swoje zdrowie niż o to, żeby to zrobić szybko. Jednak mas- maska ogranicza e, e, przepływ powietrza i jednak człowiek się, się szybciej męczy. E, najgorzej było tam pomiędzy, pomiędzy wiązarami. Dlatego też nie nagrywałem, bo nie było mi do śmiechu, żeby nagrywać i, i, i coś tam wam opowiadać. Także wełna e, na tyle, ile, o ile skończona. Tu jeszcze muszę wymurować sobie, podburować właśnie wyżej bloczkiem i tam e, otynkować. I chyba będę się brał za szpachlowanie sufitu, no, oklejanie, szpachlowanie i jeszcze muszę podłączyć w międzyczasie szambo, bo już, już tam woda zeszła, to, to sobie szambo podłączę. Dobra, trzymajcie się, koniec marudzenia, cześć. A jeszcze powiem, bo pewnie część ludzi zapyta, dlaczego nie, dlaczego nie piana, dlaczego nie, nie wełna, wełna dmuchiwana czy, czy celuloza. No tak jak widzieliście, czekajcie, przetrę, brudne jest. Tak jak widzieliście, tak jak mówiłem, zapłaciłem za to pięć tysięcy złotych, to teraz sobie przekalkulujcie, ile bym musiał zapłacić za, powiedzmy za pianę, tak? Piana chyba bodajże teraz jest najdroższa. Kto wie, może jak będę robił tutaj skosy, właśnie muszę kogoś mądrego się zapytać, czy, czy lepiej jest zrobić tak, może wy mi podpowiecie, czy lepiej jest zrobić tak, że na przykład dać na skosach, gdzie tam jest tak naprawdę nieużytkowe, dać na skosach powiedzmy tam dychę, no niech będzie ta piana, bo może być tak, że będzie pianowane. No i później to, to główne ocieplenie tutaj, jak mamy e, tą powierzchnię użytkową, na przykład dwadzieścia centymetrów e, wełny, czy tam piany. Czy lepiej na przykład tu dać dwudziestkę, tam dychę, czy od razu tutaj dać trzydziestkę?
Podpowiedzcie, kto jest, kto jest w temacie. To, to, to chętnie się dowiem czegoś więcej. Trzymajcie się, cześć.